Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Dzisiaj wcześniej, ale dzisiaj jest dzień, w którym rozpoczynam mój dzień pracy wcześniej i to jest jedyny moment, kiedy mogłabym z Wami poćwiczyć. Dlatego mimo tak wczesnej pory zapraszam Was bardzo serdecznie do tego, żeby razem ze mną kontynuować 120 tydzień naszej gimnastyki i poświęcić parę minut tylko i wyłącznie sobie. Dzisiaj wersja skrócona, ograniczam się dzisiaj tylko i wyłącznie do samych rytuałów, także jeżeli macie ochotę zrobić sobie dodatkowe ćwiczenia, to bardzo Was do tego zachęcam. Natomiast ja dzisiaj szybciutko, żeby zrobić swoje, czyli najważniejsze 5 rytuałów i biec dalej w moim dzisiejszym dniu do pracy. I dlatego już teraz przypominam, przygotujcie sobie szklankę z wodą. Będziemy popijać w trakcie. Skupcie się tylko i wyłącznie na sobie, na ciele. Nie pozwólcie myślom gdzieś daleko uciekać, tylko postarajcie się, żeby te myśli były w waszym sercu, żeby były w waszym ciele, żeby również odgadywać, na ile dzisiaj wasze ciało może wykonywać każde z ćwiczeń, bo taka jest idea, żeby wykonywać każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości. Oczyszczamy więc głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl: moją świadomość wyrażam poprzez moje ciało. Moją świadomość wyrażam poprzez moje ciało i z tą myślą rozpoczynamy od oddechu. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder. Zwróć uwagę, żeby stopy były względem siebie ustawione równolegle. Wyciągnij się w górę, przenieś ciężar ciała do przodu, odblokuj kolana, połóż dłonie na brzuchu i wciągając nosem powietrze, uruchom mięśnie brzucha, żeby wtłoczyły to powietrze tu, gdzie znajdują się dłonie. Brzuch w tym momencie napełnia się jak balonik. Chwilę wytrzymaj w takiej pozycji i powoli, rozluźniając, wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytuału. I cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej. Wyciągnij się w górę, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie, ponieważ będziemy się kręcić wokół własnej osi. I żeby nie zakręciło się w głowie, to głowa pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, gdy ciało się obróci maksymalnie. Dopiero wtedy szybko odwracamy głowę, a za nim podąża ciało. Ręce szeroko rozłożone, mięśniami brzucha przytrzymaj sylwetkę i startujemy. Obracamy się, cały czas oddychając z uśmiechem. Wykonaj tyle obrotów, ile możesz. Ja wykonuję ich 21.
Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak już wirowanie w głowie ustanie, to przejdź powoli na matę. Popij wodę. Połóż się na plecach do rytuału drugiego. Kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, palce stóp mocno zadarte do góry, żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę i pociągnij mocno palcami nogi w górę, starając się, żeby kolana były wyprostowane. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Moją świadomość wyrażam poprzez moje ciało. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. Wydech. Rozluźnij. Przewróć się na bok, podnieś powoli za pomocą rąk i popij wodę.
Do trzeciego rytuału klęknij, rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę. Połóż sobie dłonie na pośladkach i opuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową, ściągając do siebie łopatki i odchyl głowę w tył. Na tyle, na ile czujesz, że jest to dla Ciebie komfortowe, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Moją świadomość wyrażam poprzez moje ciało. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Pokręć głową, rozluźniając kark. Pokręć ramionami, popij wodę i usiądź do czwartego rytuału. Rozstawiając nogi na szerokość bioder. Oprzyj dłonie o matę przy biodrach. Wyciągnij się w górę. Postaraj się, żeby kolana były wyprostowane. I opuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę i mocno wypchnij biodra w górę. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech I wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Moją świadomość wyrażam poprzez moje ciało. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę i połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Nogi są rozstawione na szerokość bioder, palce stóp oparte o matę. W prostszej wersji możesz oprzeć sobie ręce na łokciach, żeby nie nadwyrężać nadgarstków. Unieś do góry głowę, podnieś ciało w górę i na wdech przenieś mocno do góry pośladki, naprężając i nogi, i grzbiet. A trudniejsza wersja. Oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, podnieś do góry brodę, unieś w górę całe ciało. Ewentualnie możesz pozostać na macie kolana. I na wdech przenieś pośladki w górę, skieruj łokcie lekko na zewnątrz. W obu wersjach ćwiczenia broda dąży do mostka, kolana mogą być lekko ugięte i mocno dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze.
Wdech i wydech. 3,
Wydech.
4,
Wydech.
5,
Wydech.
6,
Wydech.
7. Moją świadomość wyrażam poprzez moje ciało.
Wydech.
8,
Wydech.
9,
Wydech.
10,
Wydech.
11,
Wydech.
12,
Wydech.
13,
Wydech.
14,
Wydech.
15,
Wydech.
16. Dociskaj pięty do maty.
Wydech.
17,
Wydech.
18,
Wydech.
19,
Wydech.
20
Wydech.
i 21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, ramiona wyciągnij mocno do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę. I na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za wspólne ćwiczenia. Życzę Wam, żeby ten dzień był pełen radości i energii. Czerpcie ze słońca, które dzisiaj bardzo mocno będzie nam świeciło. I do zobaczenia jutro o zwykłej porze. Pa!